Hej, <clears throat> ten temat to trzeba koniecznie poruszyć, ponieważ przeplata się latami w moim życiu. Myślę, że jakieś <laughs> dwadzieścia pięć lat i raz na jakiś czas pojawia się mój kolega, jakiś kolega, który, <laughs> którego ten temat dotyczy. A więc chodzi tutaj o sytuację tego typu, że spotykacie się z kobietą jakiś tam czas, nie wiem, rok, kilka lat, czasami kilkanaście lat. Wam się bardzo dobrze powodzi, e, wasza firma, czy ogólnie wasze życie, wasz standard życia jest na nawet dobrym poziomie. Jeździcie razem wspólnie na kilka wycieczek do roku, na, na bardzo dobre wycieczki jeździcie. Oczywiście bardzo często tu chodzi mi o ten przypadek, że facet za wszystko płacił, za każdą wycieczkę płacił. Okej, nie ma żadnego problemu. Wszystkie wycieczki latami facet opłacał do tych droższych różnych krajów. Nie byłoby w tym nic złego. Super sytuacja, mamy fajną kobietę, dlaczego by nie? Przecież żyjemy razem, jest fantastycznie nam, prawda? Ale, właśnie, pojawia się ale. I to zauważyłem u wielu moich kolegów z wielu lat. Ale w pewnym momencie facet traci płynność finansową. Zdarza się. Firma nagle, nagle przestaje zarabiać, no i przestają być wycieczki. Sytuacja, <laughs> sytuacja w tym związku no, za, za, zaczyna <laughs> być nerwowa. <laughs> Nie wiem dlaczego. Przecież to tylko są w cudzysłowie pieniążki, pieniądze. A jednak zaczyna być nerwowo. Ale dlaczego zaczyna być nerwowo? No przecież to tylko facet w tym momencie. No co, no, no nie ma takiej płynności jak miał. Co zauważyłem u tych kobiet, które były z tymi mężczyznami? Ci faceci byli fantastyczni, jak e, e, te kobiety się wcześniej wypowiadały. Brakowało tylko czego? Brakowało jednego zera. Z perspektywy lat patrzę na to. Co, bar- co bardzo mnie ruszyło, żeby nagrać ten materiał. Bo gdy ten facet płacił za wycieczki, wszystko było okej. Cudowna sytuacja, cudownie spędzali czas, Boże, jaki on był kochany. Ale gdy nagle utracił tą y, płynność finansową, te kobiety Zaczęły nagle jeździć na wycieczki, ale same. One jakoś uzyskały płynność swoją finansową, coś tam rozwinęły sobie. Jedna otworzyła to, druga otworzyła tamto, trzecia coś tam, coś tam. I nagle zapomniały o facecie. Dlaczego to nie działa w dwie strony? Jeżeli idziemy we dwójkę przez życie, prawda? Jeżeli mamy partnerkę, partnera, no to fajnie by było y, troszczyć się, y, myśleć o nim w dwie strony, żeby to działało, prawda? A jak to się dzieje, że te kobiety nagle zaczęły same wyjeżdżać sobie do innych krajów, na wycieczki, wiedząc, że ten partner, no niestety nie ma. Nie ma na tą wycieczkę, no bo no taka jest sytuacja w danym momencie. Pojechały po prostu same. I zaczynają jeździć same, mówiąc, że o, już mu nie wychodzi, o, on jaki taki jest i owaki. Wszystko zaczyna się od słowa zero, czyli od drobnych finansów. Bardzo mi się to nie podoba ze względu na to, że podobno wszystko działa w dwie strony, prawda? Jeżeli jesteś z mężczyzną, z kobietą, spędziliście cudowne chwile, to nie możemy postępować w ten sposób, że jeżeli jest fajnie, to jest fajnie, jeżeli jest słabo, to uciekamy od tej osoby. A jeżeli tak postępujemy, to dotyczy tych partnerek, to w tym momencie, w tym momencie właśnie yy, wiemy, z kim mamy lub mieliśmy do czynienia. Po tych właśnie drobnostkach yy, poznajemy, yy, poznajemy osobę. Ja również poznałem wielu swoich kolegów. Yy, warto poznać mężczyznę i kobietę również w tym momencie, jak ma i nie ma. Bo wtedy to są dwie różne osobowości skrajne. Czasami u tych osób. I warto dlatego poznawać. I tutaj w tym materiale bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście zapamiętali sobie, że warto partnerkę również poznać, gdy macie dobrą sytuację i macie ciężką sytuację. Wtedy poznajecie swoją najukochańszą partnerkę. Hej!